Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Z tej strony oczywiście Mason, a dzisiaj, moi kochani, przedstawię wam spoiler magicznych koni, które zostaną dodane już w tym miesiącu, czyli w sierpniu, więc po prostu super fajnie. Ale jeszcze na samym początku zapraszam was na mojego Instagrama, gdzie wrzucam fajne relacje, fotki i w ogóle wszystko. Oraz e, przedstawiam ostatnich pięciu subskrybentów, bardzo dziękuję. A jeżeli ty chcesz się pojawić na tej liście, to bardzo zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku tam na dole. I kochani, ja już dłużej nie przedłużam, bo przenosimy się do stronki, z której po prostu sobie obejrzymy najnowszy spoiler najnowszych magicznych koni, więc super. Jesteśmy już na stronie C C Creations. Linka do tego kanału oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu i po prostu ja już więcej nie będę nic mówił, po prostu skupimy się na oglądaniu.
Ogólnie miałem wam, kochani, nie przerywać, ale powiem wam, że moim zdaniem te konie są po prostu prześliczne. Prześliczne, naprawdę. I naprawdę C C Creations bardzo fajnie tutaj właśnie pokazało. Właśnie te nóżki są prześliczne, prześliczne.
Kochani, dajcie znać, co sądzicie o tych koniach e, oraz e, oczywiście linka do tego filmiku znajdziecie w opisie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!